Jak być kochaną Wojciecha Hasa z roku 62, zrealizowany według opowiadania Kazimierza Brandysa, jest trochę takim odpowiednikiem tego francuskiego kina nowofalowego w kinematografii polskiej.
Mówili, że mam w sobie światło. Może i miałam, ale pecha także. Całun jego jak śnieg biały. Na całunie kwiat, choć go łzy nie opłakały, na mogilę padł.
Jak się masz, śliczna panienko?
Dobrze. Mógł wam zapłać.
Na przykładzie filmu Jak być kochaną można obserwować, w jak ciekawy i złożony sposób kino może przedstawiać ten proces pamięci indywidualnej. Tą wspominającą jest tutaj bohaterka, aktorka Felicja, grana wspaniale przez Barbarę Krafftówną. Po pierwsze istotny jest związek sytuacji wspomnienia z tym całym ciągiem retrospekcji, który oglądamy w filmie. Tę sytuację można określić jako sytuację narracyjną, bo to jest sytuacja, w której toczy się opowiadanie.
Wszystko, co nas spotyka, z początku nazywamy życiem. Dopiero po pewnym czasie okazuje się, że to jest kraj. Nie wybierała mnie. Nikogo, nawet jego. Przyszli i powiedzieli, musisz go przewieźć w bezpieczne miejsce, wyznaczono cenę za jego głowę.
Czy pani wierzy, że można mnie uratować?
Włos panu z głowy nie spadnie.
Bohaterka leci do Paryża na zaproszenie takiej słuchaczki cyklicznej audycji radiowej, w której ona jest główną wykonawczynią, powieści radiowej, więc to ma związek z pracą, którą ona w tym momencie życia wykonuje. Niezwykła jest sama sytuacja podróży. W dodatku w tym okresie PRL-u, popaździernikowym, akcja filmu toczy się gdzieś właśnie z końcem lat 50. Podróż Polaka na zachód, do wielkiej europejskiej metropolii była takim niezwykłym świętem. Bohaterka podróżuje w towarzystwie atrakcyjnego mężczyzny, nieznajomego, Ma jakieś wyobrażenia na jego temat, wyobraża sobie, jak mogłaby przedstawić siebie w rozmowie z nim. Ale równocześnie, co szczególnie ważne, to, co wspomina, jest związane z taką życiową traumą. Ona rekonstruuje najbardziej tragiczny epizod własnej biografii, związany w dodatku z tragiczną sytuacją całej zbiorowości, z okupacją, z II wojną światową. Wspomina tragicznie zakończoną i przede wszystkim nieodwzajemnioną wielką miłość do swojego kolegi, aktora, który tę jej miłość odrzucił.
Jest takie powiedzenie, że mężczyzna wybrał sobie kobietę, aby jego klęski miały twarz i oczy. On mnie nawet nie wybrał. Tym bardziej miał prawo mścić się na mnie, to takie proste.
Gdyby przywołać taką parę pojęć, którą Zygmunt Freud proponuje opatrzyć ten mechanizm, określić ten mechanizm, można powiedzieć, że ona przechodzi ze stanu melancholii do pracy żałoby. Człowiek, kiedy spotyka go w życiu coś tragicznego, traci bliską osobę, czy właśnie ktoś odrzuca jego wielką miłość, musi ten proces przepracować, zdać sobie z niego sprawę, zdać sobie sprawę ze straty, którą poniósł, żeby móc żyć dalej. Ten proces określa się właśnie jako pracę żałoby. Jeśli tej pracy nie wykonamy, to żyjemy w wiecznym stanie melancholii. Można powiedzieć, że w filmie Jak być kochaną możemy obserwować właśnie proces przepracowywania żałoby, dokonywania pracy żałoby za pośrednictwem procederu pamięci. I film może nam ten proces przedstawić.
Nie miałam pojęcia, że takie będzie zakończenie. Miałam uczucie, że staję się częścią tła, tego, co dotychczas działo się za moimi plecami. Cofnąć się o krok w kierunku tego tła, obejrzeć z pewnej odległości swoje podeptane miejsce.